Tematem dzisiejszego odcinka jest nieobecny rodzic i do nagrania tego materiału zainspirował mnie filmik pani Kasi Sawickiej z kanału Kasia Sawicka dotyczący właśnie tego, co ona obserwuje wśród dzieci, z którymi pracuje, ale też co zgłaszają jej koleżanki z różnych um, takich obszarów związanych właśnie z pomocą psychologiczną czy też psychiatryczną. Serdecznie zapraszam. Na wstępie tylko powiem, że absolutnie nie chcę tutaj nikogo obrazić i nie chcę też tutaj zero-jedynkowo podchodzić do, do tych kwestii, mówiąc na przykład, że wszyscy rodzice są tacy, bo tak jak ze wszystkim są rodzice zaangażowani, są rodzice mniej zaangażowani i właśnie są rodzice nieobecni. Natomiast bardzo mi zależy na tym, żeby zwrócić uwagę na to jako na pewne zjawisko, które w moim odczuciu ma bardzo zły wpływ na dziecko. Jakie obserwacje, jakie zachowania świadczą o tym, że rodzic jest nieobecny w życiu swojego dziecka? Pierwszą kwestią jest bardzo długi czas spędzany w placówce przez takie dziecko. To są dzieci, które przychodzą do przedszkola na przykład około godziny siódmej, czasami szóstej, a są odbierane około godziny szesnastej czy siedemnastej, czyli mniej więcej wychodzi na to, że spędzają w przedszkolu około ośmiu do dziewięciu godzin. No i teraz jak sobie tak byśmy spojrzeli na taki standardowy dzień, no to łatwo możemy sobie wyobrazić, że po tym przedszkolu zostaje bardzo mało czasu na y, jakąś wspólną zabawę czy aktywności, bo z reguły wiadomo, że rodzice jeszcze muszą jakieś tam obowiązki typu zakupy, gotowanie, tak, y, tutaj wykonać, więc tego czasu na zabawę pozostaje bardzo mało. I y, też jak my prowadzimy konsultacje z rodzicami, no to zadajemy takie pytanie, tak? Ile tego czasu jest z dzieckiem? I z reguły wychodzi, że bardzo, bardzo mało, właściwie pół godziny, może godzina w ciągu dnia, bo resztę, resztę czasu pochłaniają obowiązki. No i tutaj oczywiście abstrahując jakby od tego, czy rzeczywiście rodzice no, są zmuszeni po prostu przez sytuację, żeby w ten sposób funkcjonować, bo na przykład oboje muszą pracować, czy jest i to ich jakaś taka decyzja, że, że chcą, jakby może, być może mieliby możliwość spędzania tego czasu krócej w pracy, ale taki, taki podjęli świadomy wybór, no bo tutaj też musimy wziąć pod uwagę, że, że na pewno są też takie osoby, które nie mają wokół siebie tej sieci wsparcia, nie ma jakiejś babci w pobliżu, cioci, która mogłaby jakoś tych rodziców wesprzeć w wychowaniu.
Co za tym idzie, właściwie w takich rodzinach nie ma w ogóle żadnych rytuałów, czyli takich rzeczy, które rodzice z dzieckiem robią zawsze, każdego dnia razem. O ile powiedzmy stały jakiś taki plan dnia pewnie istnieje, no bo zakładam, że rzeczywiście tak jest, że mm, dziecko ma ten czas, kiedy jest w przedszkolu, potem wraca, potem są pewnie zakupy, właśnie jakaś bajka, jak, jak, jakaś chwila z dzieckiem taka spędzana na grze, potem jest sen i tak dalej. Tak nie ma w ogóle rytuałów, które bardzo mm, budują więź dziecka z rodzicem. To, że dzieci na przykład mogą zjeść obiad razem z rodzicem, czy kolację, to, że mają wspólny rytuał czytania książek, tak, że rodzic czyta książkę dziecku, to, że mają wspólny rytuał, że nie wiem, załóżmy w każdy wtorek czy w każdy czwartek popołudniami układają puzzle, tak, czy, czy robią coś innego, może coś plastycznego, muzycznego. Tego niestety nie ma, a to jest jakby fundament budowania więzi czy relacji z dzieckiem. Wspólne rytuały, czyli czas spędzany razem z nim. Oczywiście konsekwencją też tego, że rodzice bardzo dużo pracują i tych rodziców nie ma, tutaj jakby abstrahuję od tego, ponieważ są bardzo różne sytuacje. Czasami jest tak, że faktycznie ci rodzice pracują, bo nie ma innej możliwości, nie ma innego wyjścia, muszą bardzo dużo pracować, żeby zarobić na, na dziecko. Natomiast no, są też takie rodziny, gdzie, gdzie te pieniądze są, więc tutaj chcę po prostu o tym powiedzieć, że nie ma tak naprawdę jakichś bardzo prostych tutaj statystyk czy zależności, że to zjawisko, o którym mówię, tego rodzica nieobecnego, dotyczy tylko tych rodzin, gdzie, gdzie ta potrzeba dużej ilości czasu spędzanego w pracy wynika właśnie z sytuacji materialnej. Bardzo różnie to wygląda. Czasami po prostu ten rodzic jest nieobecny, mimo że sytuacja materialna rodziny jest bardzo, bardzo dobra. Oczywiście, co dzieje się jakby w konsekwencji tego zapracowania rodziców? No to przede wszystkim to, że oni też nie mają później zasobów, żeby z tym dzieckiem być i żeby się tym dzieckiem zajmować i żeby spędzać z nim czas. W związku z czym taką konsekwencją takiego właśnie funkcjonowania jest bardzo dużo technologii w życiu dziecka. Czyli mamy tutaj taki schemat, że rodzic chce odpocząć po pracy, więc na przykład sam korzysta z telefonu, nie wiem, scrolluje Facebooka, słucha podcastów, ogląda jakieś filmy, w związku z czym najczęściej dziecko też ma ten dostęp do technologii po prostu nieograniczony. Bądź też czasami, bo też jakby jest taka grupa rodziców, która w pewnym momencie stawia tą granicę na, na technologię, natomiast no, w takim skrajnym przypadku rodzica nieobecnego jest tak, że ta technologia dodatkowo jeszcze zabiera ten czas, który, który gdzieś tam rodzice mogliby spędzi, spędzić z dzieckiem. Kolejna kwestia to jest zapełnianie czasu zajęciami, czyli tak jak powiedziałam na początku, są tacy rodzice, którzy właśnie nie dość, że dużo pracują, gdzieś tam dużo mają tych obowiązków służbowych, to jeszcze potem zapisują dziecko na zajęcia. I w takich bardzo skrajnych przypadkach dzieci już w wieku przedszkolnym potrafią mieć codziennie jakieś zajęcia. No i oczywiście argumentacja, tak, retoryka rodziców jest taka, że jest to taki najbardziej mm, intensywny okres dla rozwoju mózgu i że oni chcą temu dziecku zapewnić właśnie możliwość y, sprawdzenia się w różnych aktywnościach, tak, na przykład, nie wiem, w muzycznych, w plastycznych, w sportowych. I jak najbardziej się zgadzam z tym argumentem, ale jeżeli to jest tak, że dziecko wraca do domu o godzinie siedemnastej po całym dniu od rana do popołudnia pobytu w przedszkolu i jeszcze każdego dnia ma jakieś zajęcia, to tak naprawdę y, to jest bardzo krzywdzące, nie boję się użyć tego słowa, dla psychiki tego dziecka. Bo w tym okresie y, tak naprawdę zasadniczą potrzebą dziecka jest to, żeby ono spędzało czas z rodzicami i żeby ono miało bardzo dobrą relację i więź z rodzicami. Nie to, żeby miało chiński, angielski, hiszpański, zajęcia sportowe, zajęcia muzyczne, tylko właśnie, żeby mogło budować tą więź z rodzicem, która potem będzie takim zasobem w momencie na przykład, gdy pójdzie do szkoły i gdy zaczną się różnego rodzaju inne wyzwania związane chociażby właśnie z, no, z okresem dojrzewania, z tym, że potem jest taki czas, że koledzy i koleżanki zaczynają być trochę, powiedziałabym, może nie, że ważniejsi w życiu dziecka, ale jest to dla dziecka taki, powiedzmy, wzór do naśladowania i ten przekaz ze strony rodziny jest trochę mniej już taki istotny, aniżeli ze strony rówieśników. Obserwujemy też coś, co ja na potrzeby tego nagrania nazywam takim weekendowym przebodźcowaniem, ponieważ część tych rodziców, czy część tych nieobecnych rodziców, aby właśnie zrekompensować tą swoją nieobecność w ciągu tygodnia, no, planuje bardzo dużo atrakcji w weekend. I z powodu faktu, że jest tak duża dysproporcja pomiędzy nieobecnością rodzica w tygodniu, a takim nadmiernym dostarczaniem bodźców w weekend, te dzieci są bardzo emocjonalnie rozchwiane. Jak sobie jeszcze do tego dodamy pomysły rodziców dotyczące tego, żeby właśnie w ten weekend nie było żadnych zasad, żadnych granic, żadnego stałego jakiegoś schematu, rytmu, no to potem my bardzo często tutaj mówimy z nauczycielkami czy z innymi właśnie pedagogami, psychologami, że poniedziałek, tak jak dla osób dorosłych, jest trudnym dniem zawsze w pracy, tak dla dzieci również, że w poniedziałek dzieci po prostu są rozchwiane po całym weekendzie i znowu trzeba przypominać o bardzo wielu takich rzeczach, które już zostały wypracowane. Kolejną taką sprawą jest brak zainteresowania. No nie sposób o tym nie wspomnieć i tutaj znowu zaznaczę, że nie dotyczy to wszystkich rodziców, ale właśnie przez wzgląd na tą dużą ilość pracy, na to pochł- bardzo duże pochłonięcie tymi różnymi obowiązkami służbowymi, no obserwujemy brak zainteresowania, jeśli chodzi właśnie o funkcjonowanie dziecka w przedszkolu, o jego sprawy. Są to tacy rodzice, którzy nie pytają, nie dopytują, co, jak dziecko funkcjonowało w przedszkolu, nie pojawiają się często na różnego rodzaju spotkaniach, zebraniach. Ten kontakt z nimi z reguły jest bardzo utrudniony. To, co ja obserwuję wśród tej grupy rodziców, to zrzucanie odpowiedzialności na placówkę, co jest jakby naturalną konsekwencją tych rzeczy, o których mówiłam. Czyli z reguły rodzice twierdzą, że zadaniem placówki jest po prostu wychowanie ich dzieci i jeżeli na przykład spotykamy się z takim rodzicem i mówimy o jakimś problemie, który obserwujemy, o jakiejś trudności, z którą nie wiemy, jak sobie poradzić, no to zazwyczaj tutaj odpowiedź ze strony takiego rodzica jest taka, że my powinniśmy tutaj znaleźć rozwiązanie tego problemu, albo że na przykład rodzic nie obserwuje takiego problemu. No, oczywiście może go nie obserwować, ponieważ no, najzwyczajniej w świecie nie jest z dzieckiem tyle czasu, co, co nauczycielki w przedszkolu chociażby, ale z reguły jest to jeszcze bardziej takie zaawansowane przekonanie, że placówka ma za zadanie wychować dziecko tych rodziców. No co oczywiście jest błędem, bo wszystkie, wszystkie placówki, tak, czy przedszkola, czy szkoły, ich zadaniem jest wspierać rodziców w różnych kwestiach związanych z ich dzieckiem, natomiast na pewno nie jest ich zadaniem wychowanie tego dziecka i przekazanie wartości. I tutaj, skoro już o wartościach mowa, to jest bardzo często tak, że obserwując troszeczkę zachowanie właśnie dzieci nieobecnych rodziców, mamy takie poczucie, jakby nie było tutaj tego procesu przekazywania jakichkolwiek wartości.
Czyli, no bo, że tak powiem, na chłopski rozum, skoro nie ma, rodzice nie mają czasu, żeby spędzać go ze swoim dzieckiem, no to y, żadne wartości nie mogą być przekazywane, bo zwyczajnie nie jest to możliwe. Y, wartości są przekazywane poprzez kontakt z dzieckiem, poprzez to, że ja spędzam z nim czas, że z nim rozmawiam, że tłumaczę mu e, świat, e, rozmawiam z nim też na temat tego, co go spotkało w przedszkolu i to jest ta przestrzeń na to, żeby przekazać wartości dziecku. I ja też na takich różnych spotkaniach też często pokazuję rodzicom tą perspektywę, że w tym wieku, tak jak już powiedziałam na początku, to oni są tymi osobami, które mm, powinny przekazywać jak najwięcej wartości i to oni są tym wzorem dla dzieci do naśladowania, ponieważ dzieci uczą się najwięcej poprzez modelowanie, czyli naśladowanie. W takim wielkim skrócie i trochę bazując na przykładzie, wygląda to w ten sposób, że jeżeli załóżmy w domu nie ma, załóżmy, tak, no, szacunku dla osób z innych krajów, no teraz jest taki temat bardzo aktualny, czyli chociażby dzieci z Ukrainy, czyli jeżeli dziecko w swoim domu słyszy jakieś obraźliwe tutaj, czy, czy właśnie wyzwiska wręcz, czy, czy jakieś obraźliwe wypowiedzi na temat osób z innych krajów, z Ukrainy, to choćbym ja zrobiła tysiąc zajęć na ten temat i choćbym przeczytała dzieciom pięćdziesiąt bajek terapeutycznych na ten temat, to ten przekaz jest dla dzieci ważniejszy i z dużym prawdopodobieństwem będzie tak, że dzieci będą postępować właśnie w ten sposób, w jaki obserwują to u swoich rodziców. Brak odpowiedzi na potrzeby dziecka, w nawiasie diagnoza. Czyli mówimy tutaj już też o, znowu o skrajnym, skrajnych zachowaniach polegających na tym, że nawet jak dziecko ma diagnozę na przykład zaburzeń integracji sensorycznej, rodzic nie decyduje się na to, aby dziecko podjęło terapię. Z różnych powodów, głównie właśnie czasowych, że na przykład nie ma czasu po pracy jeszcze jeździć, zawozić to dziecko. No więc w tym momencie możemy to traktować jako działanie na szkodę dziecka, bo nie chodzi tutaj o to, że to są zajęcia, które mają sprawić dziecku przyjemność i to są takie zajęcia bardziej w kategoriach rozrywkowych, tak jak na przykład, nie wiem, pojechanie na salę zabaw, tylko tutaj już mówimy o kwestiach związanych z rozwojem dziecka i o tym, że jeżeli właśnie dziecko, mając diagnozę różnego rodzaju zaburzeń, nie ma odpowiedniego wsparcia, to my mu tak naprawdę zabieramy możliwość prawidłowego rozwoju.
Mówiąc o nieobecnym rodzicu, też nie sposób tutaj nie wspomnieć o, o tym, jak w ogóle my definiujemy czas spędzany z rodzicem. Dlatego tutaj jest taki znak zapytania, bo też czasami w rozmowach z rodzicem spotykam się z takim przeświadczeniem, że no ale przecież my, nie wiem, ja zabieram go, zawożę go gdzieś tam w jakieś miejsce, przecież to też jest czas spędzany z dzieckiem. Albo idziemy w jakieś miejsce i każdy robi co innego, nie robimy czegoś razem, no ale ja jestem z tym dzieckiem w tym miejscu, tak? No więc to nie jest czas spędzany z dzieckiem. Czas spędzany z dzieckiem to nie jest czas taki, który poświęcamy na zawożenie go, odwożenie go z różnego miejsca. To nie jest taki czas, który poświęcamy na przykład na aktywności, gdzie coś robimy jakby samodzielnie, czyli że załóżmy, nie wiem, idziemy na zajęcia z garncarstwa i generalnie ja jestem po jednej stronie sali i robię, właśnie tam tworzę jakiś garnek, a moje, drugie, a moje dziecko po drugiej stronie sali i tworzy garnek. To nie jest czas spędzany wspólnie. To nie jest czas, który możemy tutaj uznać za czas spędzany z dzieckiem. I też to, co się pojawia w kontekście czasu, to jest tak zwany kierat wartościowego czasu. Czyli jest pewna grupa rodziców, która uważa, że ten czas, który ona ma spędzać z dzieckiem, musi być wartościowy, bo inaczej to nie ma sensu. Czyli żadne, nie wiem, gotowanie obiadu, żadne pieczenie ciasta, żadne wspólne um, słuchanie czegoś, tak? Albo na przykład rozmowa z dzieckiem na temat tego, co usłyszeliśmy, co obejrzeliśmy, tylko właśnie, że to muszą być od razu jakieś zajęcia organizowane gdzieś na zewnątrz, jakieś takie aktywności, za które trzeba zapłacić, aktywności, które muszą wnieść coś bardzo konkretnego w życie tego dziecka. Wobec czego my zapominamy o tym, że wiele podstawowych takich rzeczy, które robimy na co dzień, możemy robić razem z dzieckiem i to też będzie wartościowo dla niego spędzony czas. To teraz przechodząc już stricte do konsekwencji e, dla dzieci właśnie takiej sytuacji, gdy ten rodzic jest nieobecny. Nieobecny w kontekście fizycznym oczywiście, tak? Bo rodzice, którzy są obecni, a którzy nie są dostępni emocjonalnie dla dzieci, to jest jakby druga grupa osób, o której być może również pojawi się materiał. Tutaj mówimy o takiej fizycznej niedostępności. Pierwsza rzecz to jest taka, że jeżeli mamy dziecko, które spędza bardzo dużo godzin w tygodniu właśnie w placówce typu przedszkole, to na pewno doświadcza bardzo dużej ilości hałasu, czyli jest przemęczone, przebodźcowane.
I bardzo często jest tak, że rodzice na przykład przychodzą i mówią, że jak to dziecko się zachowuje w przedszkolu, bo jak ono wraca z przedszkola, to ono w ogóle no, jest gotowe niemalże wysadzić blok w powietrze, w sensie, że wszędzie go pełno, że gdzieś tam nie potrafi się na niczym skupić, że jest takie pobudzone, że, że bardzo ciężko jest w ogóle um, cokolwiek od niego, od tego dziecka wyegzekwować. No a my na przykład mówimy wtedy o tym, że no, była ta dziewczynka w przedszkolu i że w przedszkolu jest okej, że jest w porządku, no, że jakoś tam y, dobrze sobie radzi, reaguje na to, co mówimy, wykonuje polecenia, ma dobre relacje z koleżankami, z kolegami. I to jest jak najbardziej możliwe, że dziecko po prostu odreagowuje tak dużą ilość godzin spędzanych w przedszkolu w domu. Jest to bardzo popularne właśnie, bardzo popularne, może nie popularne, ale bardzo częste wśród tych dzieci, które spędzają długie godziny w przedszkolu. I teraz y, mówiąc tutaj o tych godzinach w przedszkolu, cały czas odnoszę się do dziecka z takiej normy, do takiego powiedzmy przeciętnego dziecka, czyli takiego, które nie ma żadnych trudności natury na przykład tej wspomnianej integracji sensorycznej, czyli nie ma żadnych nadwrażliwości na dźwięki, czy też niedowrażliwości. A jak sobie jeszcze do tego obrazka dołożymy właśnie takie dziecko z takimi trudnościami, no to wiadomo, że ten hałas wszechobecny może jeszcze bardziej gdzieś tam wpływać na, na jego funkcjonowanie takie emocjonalno-społeczne, no bo to jest dokładnie tak, jak my na przykład byśmy mm, pracowali codziennie po osiem dziewięć godzin w miejscu bardzo takim em, zatłoczonym, gdzie dużo się dzieje, gdzie, gdzie jest dużo hałasu, dużo bodźców. To jest dokładnie to samo, a nawet mogłabym powiedzieć, że trochę gorzej, no bo my już mamy w pełni rozwinięty układ nerwowy i my już mamy pewne y, strategie, które, y, które mogą być dla nas pomocne i to wynika i z, naszej, z naszego układu nerwowego, który już jest dojrzały, ale też z tego, że my możemy stosować pewne strategie, które wiemy, że być może mogą nam w tym pomóc. Dzieci jeszcze takich umiejętności nie mają. Jeżeli nie mam kontaktu ze swoim rodzicem, to nie ma tej osoby, która mi pokaże, jak ja mam sobie radzić z emocjami, jak ja mam je wyrażać, yy, która mi nie powie, że na przykład yy, moje emocje są ok, która nie da mi tej akceptacji dla moich uczuć, yy, co skutkuje ryzykiem ucieczki w różnego rodzaju yy, uzależnienia, bo yy, za uzależnieniami od, czy od substancji, czy od różnych zachowań zawsze istnieje ten schemat ucieczkowy, czyli ja uciekam od tego, co jest dla mnie trudne. E, oczywiście w, u takich małych dzieci może być też to uciekanie w świat gier, czyli tworzenie sobie takiej alternatywnej rzeczywistości, w której ja mm, czuję się po prostu bezpiecznie i która daje mi jakieś tam korzyści. No oczywiście na dalszych etapach rozwoju jest ryzyko, że dziecko za pomocą, za pośrednictwem internetu znajdzie sobie jakąś taką grupę osób, która nie do końca będzie dla niego dobra. A w związku z tym, że nie będzie potrafiło, też nie będzie miało takich umiejętności związanych z asertywnością, z dbaniem o swoje granice, no to jest też ryzyko tego, że nawiąże jakieś niebezpieczne dla siebie kontakty. Przekonanie, że nie mam na kogo liczyć, czyli że nie ma wokół mnie osób, które, którym ja mogę coś powiedzieć, bo to też nie wspomniałam o tym, ale zupełnie jest inna sytuacja, kiedy dziecko ma wobec siebie jakichś wspierających rodzi- wspierające osoby, to może być babcia, dziadek, ciocia, wujek, ktoś, kto spędza z nim czas, a zupełnie inaczej jest, kiedy w jego otoczeniu po prostu nie ma nikogo, komu on może się zwierzyć z jakichś problemów, albo po prostu ma świadomość, że ten rodzic będzie, kiedy ono będzie potrzebowało wsparcia. To też, co może się tutaj u dziecka jakby wytworzyć, to po pierwsze poczucie winy, czyli zwłaszcza u takich, w takich rodzinach, gdzie rodzice komunikują dzieciom, że, że, że dużo pracują, tak, albo na przykład bardzo taki popularny komunikat do dzieci, że ja, my tu tak ciężko pracujemy, a, a ty nam jeszcze sprawiasz tutaj kłopoty, że powinieneś być za to wdzięczny, tak? Czyli dziecko jakby od małego jest obarczane poczuciem winy, że w sumie to jest jego wina, że jego rodzice muszą pracować, no bo zdaje sobie sprawę z tego, że rodzice te pieniążki wydają też na jego potrzeby, więc te poczucie winy może się pojawić, a co za tym idzie negatywny stosunek do obowiązków i do pracy. Czyli praca może być u takich dzieci kojarzona właśnie z, z tym, że jest to coś, czego się nie lubi, coś, co jest ciężkie, nieprzyjemne, co jest jakimś obciążeniem w życiu. No i to może mieć później przełożenie na to, w jaki sposób dziecko już w swoim dorosłym życiu będzie podchodziło do, do pracy i do obowiązków. To chyba wszystko z takich moich obserwacji. Oczywiście w internecie jest bardzo dużo różnych materiałów na ten temat. Myślę, że, że też psycholodzy, psychiatrzy biją na alarm bardzo często, czy podczas różnych wykładów, czy, czy na nagraniach na YouTubie, na innych platformach wypowiadają się właśnie o konsekwencjach. I też tutaj na koniec jeszcze powiem, że ja czasami słyszę taki argument, że na przykład kiedyś było przecież tak samo. Ja się z tym zgadzam, no bo mm, dzieci lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych bardzo często właśnie mówią, że no ja dostawałem klucz na szyję i po prostu mnie nie było i nikt się mną nie interesował. I ja się z tym zgadzam, że to nie jest też tak, że to jest jakieś nowe zjawisko, które dopiero teraz obserwujemy, bo moim zdaniem zmieniła się tylko, tylko forma. Kiedyś była to bardziej taka forma, że dziecko cały dzień spędzało na dworzu, a teraz ta forma jest taka, że załóżmy dziecko mm, większość dnia spędza na tablecie czy w smartfonie. Więc zmieniła się tylko i wyłącznie Tylko i wyłącznie sposób spędzania tego czasu. Natomiast uważam, że skoro mamy coraz większą wiedzę na temat funkcjonowania dzieci, skoro, skoro wszystko idzie do przodu, no to już jakby wiemy, że to nie jest dla naszych dzieci dobre, wobec czego automatycznie mamy możliwość, żeby to po prostu zmienić na miarę swoich możliwości.